Dobra, hejka, zaczynamy y, pierwszy odcinek z serii, że mówię imiona koni. Tak, to jest Alexa i ją mam z Kawaliady. Mega ją lubię, jest to konik A pięć. I to są w sumie, teraz wam pokażę dwa konie, które biorę właśnie na swoje zawody, bo dzisiaj jadę na zawody. I to jest właśnie Alexa, mam ją z Kawaliady i mam, no. To jest Shogun, na razie to jest Shogun, może mu zmienię imię, bo jest jeszcze dosyć nowy. Ale mm, go robiłam razem z moją babcią, to był mój pierwszy koń. I właśnie go też biorę na zawody. Robiłam go no, z babcią, jak już mówiłam. Mega mi się podoba, ma rybie oczko, a tu nie. Więc to jest mega piękne. Tu, proszę, pokażę. Tak. Ma on taką piękną odmiankę. Jest kary i ma teraz koreczki. Dlatego, bo jedziemy na zawody. Swojego sprzęciku jeszcze nie ma. Dlatego nosi kantarek czempiona na razie i maskę w sumie nikogo, bo to maskę wiele osób nosi. Koni, przepraszam. I uwiązek czempiona. Chyba to jest czempiona, nie jestem pewna, ale chyba tak. I tu Aleksa jeszcze ma swój kantarek, bo robiłam go wczoraj <laughs> wieczorem. Tak, jak, tak samo jak te koreczki. I uwiązik, w sumie nie wiem kogo. I to by było na tyle z, tej, z tego odcinka. Bajo! W sumie z tego, no wiecie.